Wszystko musi być zawsze na swoim miejscu i musi być perfekcyjne. Czy to na pewno mieści się w normie? Czy może mówimy o osobowości obsesyjno-kompulsyjnej? Cześć! Witamy w kolejnym odcinku podcastu Psycho-logiczne rozmowy. Nazywam się Daniel Melerowicz, a ze mną jest...
Kasia Bilnik-Barańska. Oboje jesteśmy psychologami oraz psychoterapeutami, a ten podcast nagrywamy dla osób, które interesują się psychoterapią oraz zagadnieniami psychologicznymi, zarówno prywatnie, jak i zawodowo.
No więc jeśli interesują Cię zagadnienia związane z profesjonalną pomocą psychologiczną oraz rozwój zawodowy w tym kierunku, zapraszamy do słuchania. Wszystkie przykłady zaczerpnięte z pracy terapeutycznej zostały zmodyfikowane w celu zapewnienia pełnej poufności.
Przyznaję, że przesadzam ze schludnością, powiedziała pani Barbara, bacznie wpatrując się w swojego psychoterapeutę. Pani Barbara była doktorantką z dziedziny biologii na jednym z większych uniwersytetów. Swój czas dzieliła między własną pracę a prowadzenie zajęć ze studentami. Według jej opiekuna naukowego, nieco srogiego profesora, który poprosił ją, aby zgłosiła się do specjalisty, problemem nie była schludność. Chodziło o doprowadzanie spraw do końca. Każda praca pisemna, jaką oddawała, była wspaniała. Wszystkie niezbędne dane znajdowały się na swoim miejscu, każdy wniosek był poprawny, nawet literówek nie było. Ale też czas, który poświęcała na ich przygotowanie, był bardzo długi. Profesor zapytał ją, dlaczego nie może uwalniać się od swoich obowiązków trochę wcześniej, zanim szczury umrą ze starości. Pani Barbara uważała wówczas, że to zabawne powiedzenie, jednak dało jej to do myślenia. Pani Barbara zawsze była dobrze zorganizowana. Matka kazała jej prowadzić dokładne listy spraw do załatwienia i weszło jej to w nawyk. Pacjentka przyznała, że tak bardzo zatraca się w sporządzaniu list, że czasami ledwie ma czas na to, żeby skończyć swoją pracę. Studenci raczej ją lubili, choć od kilku usłyszała, że woleliby, aby dawała im większą swobodę. Jeden z nich powiedział profesorowi, że pani Barbara nie pozwala im nawet na samodzielne wykonywanie dysekcji. Ich metody nie były tak kompulsywnie poprawne jak jej, dlatego starała się wszystko robić sama. Przyznała, że z powodu swoich nawyków prawie codziennie zostaje w laboratorium do późna. Zdała sobie także sprawę, że minęły tygodnie, odkąd ostatni raz była na randce lub w ogóle z kimś się spotkała na gruncie towarzyskim. To właśnie ją skłoniło, by posłuchać rady profesora i zgłosić się na konsultację do terapeuty.
Czyli ludzie z osobowością obsesyjno-kompulsyjną to na pewno perfekcjoniści, którzy są zaabsorbowani porządkiem, którzy muszą sprawować kontrolę interpersonalną i psychiczną nad bardzo wieloma rzeczami, ale też nad sobą. I cechy te się utrzymują przez całe życie, ale jest tego koszt. Tym kosztem jest wydajność, elastyczność, czasem też szczerość. To nie jest tak, że każdy pacjent przejawia jakieś obsesje. U niektórych to jest takie o wiele mniej widoczne. Ten sztywny perfekcjonizm prowadzi pacjentów do braku zdecydowania, nadmiernej troski o szczegóły, skrupulatność, takie naleganie też, aby inni robili wszystko tak samo, dobrze, dokładnie. I zachowania takie mogą ograniczać ich skuteczność w pracy, w sytuacjach społecznych. Często też mają takie objawy depresyjne, które mogą się albo nasilać, albo słabnąć, ale niekiedy do tego stopnia, że popycha ich to do leczenia, bo po prostu oni są zmęczeni, oni są wyczerpani. Zdarza się, że tego typu osoby są skąpe i nie lubią pozbywać się nawet bezwartościowych przedmiotów, które ich zdaniem mogą być potrzebne. Mogą mieć również problemy z wyrażaniem uczuć. Osoby obsesyjno-kompulsyjne są często znane właśnie ze sporządzania list różnych rzeczy, a jednocześnie takiego złego dysponowania własnym czasem. To są pracoholicy, którzy drobiazgowo planują nawet własne przyjemności. Mogą planować wakacje właściwie tylko po to, aby je na koniec przełożyć. Zdarza się, że się sprzeciwiają autorytetowi innych, no i upierają się przy własnym zdaniu. No i przez otoczenie bywają jednak postrzegani jako sztuczni, sztywni, moralizujący, przez co mogą mieć problemy w relacjach interpersonalnych.
Ten odcinek jest odcinkiem szkoleniowym przeznaczonym dla patronów naszego podcastu.
Jeśli tego słuchasz, a nie jesteś jeszcze patronem, odcinek zaraz się skończy.
Jeśli chcesz posłuchać całej treści, zostań patronem podcastu.
Wejdź na stronę w w w kropka patronite kropka p l. Link do pełnej treści znajduje się w opisie do tego odcinka. Dziękujemy za uwagę. Pamiętajcie o pytaniach i komentarzach na temat naszego podcastu i tego odcinka.
A jeżeli chcielibyście, abyśmy poruszyli jakiś temat, to również dajcie nam znać. I pamiętajcie, że możecie nas słuchać na iTunes oraz Spotify.
O psychoterapii możecie również przeczytać na naszym blogu na stronie struktura lab kropka p l w zakładce Publikacje.